Witajcie moi drodzy, witam was w kolejnym materiale z Survival Challenge Farming Simulator 25. Dzisiaj kontynuacja dostarczania materiałów na budowę, moi drodzy, ale nie tylko, bo dzisiaj musimy zaopatrzyć nasze krowy w końcu w coś do jedzenia, bo <laughs> zdechną nam po prostu, zdechną i koniec. Musimy dzisiaj na pewno skosić trawę i, moi drodzy, ogarnąć temat siana. Dzisiaj na pewno będzie dużo prac polowych, czyli będziemy pracować głównie na łące, bo musimy zdobyć to siano. Mamy już jedno skoszenie zrobione, jeden pokos skoszony, także no będzie tego towaru troszeczkę więcej. I skupimy się na razie na sianie, bo tak naprawdę TMR-u nie będziemy żadnego robić, bo no nie robimy na razie kiszonek, chociaż owijarka marki Guwale cały czas czeka na to, żeby w końcu ją użyć. Kurczę, staram się jakoś to prosto załadować, ale nie za bardzo mi idzie. Chociaż nie będzie dużo towaru, więc nie musimy się za bardzo starać, to trochę poprawimy, popchniemy i będzie, mi się wydaje, jak najbardziej w porządku. Co to za bug? Widzieliście? Wbiła się deska <laughs> między... Ja się wbiłem między deski i niestety, ale straciłem towar. Dobrze, że ta paleta się nie rozsypała, dobrze, że ona jest bardzo dobrze spięta. Kury nakarmione, woda uzupełniona, moi drodzy. Także nic innego, tylko korzystać z tego, żeby stworzyć właśnie teraz pokarm, wyprodukować pokarm. Czasami po prostu używam za dużo słów, za dużo myślę i za szybko mówię. Musicie mi wybaczyć. Ci, co mnie oglądają, już chyba sobie do tego po prostu przyzwyczaili, a ci, co nie oglądają jeszcze i dopiero są tutaj pierwszy raz, także zachęcam do łapki w górę i subskrypcji kanału, moi drodzy. Więc przewieziemy sobie ten materiał, który potrzebujemy, ale co ciekawe, desek już nie potrzebujemy, czyli tych mniejszych palet, więc na nich się nie będziemy skupiać. Ja już przełączyłem tryb produkcji na sprzedaż, bo tak naprawdę ci, co już mnie oglądają troszkę dłużej, obserwują dokładnie moją serię, wiedzą, że wszystko przełączyliśmy teraz na sprzedaż, żeby móc jak najwięcej prac wykonywać sobie na polu, a tutaj nie tracić, jakby to powiedzieć, czasu na wywożenie i ładowanie tych palet do skupu, bo tak naprawdę, jak dobrze wiecie, 8 szklarni, 8 szklarni, moi drodzy, to uwierzcie, że jest naprawdę dużo roboty. Mamy też na sprzedaż jeszcze wełnę od owiec, którą sobie pewnie dzisiaj też wywieziemy po drodze. I troszeczkę jajek, jak widzicie, nasze kurki tutaj zdążyły wyprodukować, nie ma tego dużo. 760 sztuk, ale zawsze jakieś pieniążki fajne wpadną. Więc okej, zaparkujmy sobie naszego widlaka tutaj z boku.
Musimy go wyłączyć. Pamiętajcie, żeby wyłączać to, bo później będziecie musieli <laughs> jechać go naładować specjalnie, jakby to powiedzieć, lawetą. A zresztą nie wiem, jak go na lawetę nawet weźmiecie, jak braknie wam prądu. Więc ja zawsze staram się wyłączyć tego widlaka i nie zapominam o tym. Nie ma dużo tych desek, ale myślę, o kurczę, tu się ale wybrałem teraz. Nie, no teraz troszeczkę była przeginka. Ale okej. Mamy 1000 litrów drewnianej belki i długich desek mamy 2000 litrów. Więc no tutaj zaraz zobaczymy, ile jeszcze będziemy tego materiału dokładnie potrzebować, a później zmienimy sobie tryb produkcji na sprzedaż. A w końcu troszeczkę prac polowych, bo od kilku odcinków zajmujemy się głównie budową, no ale chcę tak naprawdę postawić tą chałupę, bo jak ta chałupa już będzie postawiona, to będziemy mogli się skupić na tym, żeby zacząć rozbudowywać nasze całe tutaj gospodarstwo. Więc no słomę jeszcze potrzebujemy, ale to po żniwach. Ja mam nadzieję, że będzie jakaś słoma gdzieś. Chociaż zaraz to sobie też wszystko posprawdzamy. Zobaczcie, jak nasza budowa już tutaj fajnie się rozwinęła. Już mamy strop wylany do góry. Więc jak najbardziej w porządku. Dzisiaj użyjemy sobie chyba Maseja trochę do robót, a tego zostawimy tutaj. Jak będziemy potrzebowali tutaj coś uzupełnić, to po prostu pojedziemy. No, wychodzi na to, że potrzebujemy jeszcze worków z cementem. Ogólnie potrzebujemy 29,5 tysiąca. Wywieźliśmy 10 tysięcy niecałe, także no jeszcze troszeczkę przed nami tutaj dostarczania materiału na pewno będzie. Drewniana belka, no 5,5 tysiąca litrów, 12,5 tysiąca litrów długich desek, a desek krótkich, czyli tych mniejszych palet, już mamy, widzicie, wystarczająco. Kolejny etap budowy, więc jestem mega zadowolony. Niedługo nasza chata będzie stała. A teraz pojedziemy sobie na łąkę, ale weźmiemy sobie do tego naszego Fergusona. Więc od razu weźmiemy sobie też naszą prasę. Nie wiem, kto ją tak tutaj dziwnie zaparkował, ale będzie ją ciężko, widzę, wyciągnąć. Uda się wjechać? Może uda się wyjechać bez zarysowań, jest ok. Co ciekawe, belki musimy, moi drodzy, sobie zmienić na 180, 150.
Bo jak mamy 180, to nie możemy ich owijać. Więc zróbmy sobie już od razu 150, żebym ja po prostu nie zapomniał, jak będziemy musieli robić sobie kiszonkę z trawy, żebyśmy mogli owijać, bo ta owijarka, którą tutaj macie, ja się przypomnę, tych, który dla nowych widzów przede wszystkim, ta owijarka, zobaczcie, ona niestety nie owija 180 belek, także jakbyście kiedykolwiek ją kupowali, to pamiętajcie, żeby już robić belki wysokości 150 cm, bo jak zrobicie sobie 1,80 m, to nie będziecie w stanie jej owinąć. Po zgrabiarkę przyjadę później, bo w sumie wezmę sobie Sejma do zgrabiania. A łąka teraz jest troszeczkę daleko. Co ciekawe, jeszcze mam w planie dzisiaj zakupić albo pole, albo łąkę, ale to wyjdzie wszystko w praniu. Pole to na pewno wiecie, które chcę kupić, bo w poprzednich materiałach też właśnie mówiłem o tym, które pole chcę połączyć. No ale dobra, pewnie jesteście już bardzo ciekawi, co? No dobra, niech wam będzie. Pole 40 chciałem połączyć z polem 41, także to jest przypomnienie dla zapominalskich. Lub 44 łąka. Tutaj mamy troszeczkę drzewa, które byśmy też wykorzystali do naszego tartaku i połączyli sobie je tutaj taką jedną dużą łąkę i ewentualnie byśmy może dokupili sobie jeszcze tą łąkę 34, bo tutaj na tym terenie, co ja wam pokazuję całym dookoła, są same łąki, także tam byśmy skupili się na tym, żeby mieć tam tylko trawę. Już nie przerabiałbym tego na żadne inne pola, a tutaj to pole 40 byśmy sobie zakupili i chyba to dzisiaj zrobimy. Może kupimy dzisiaj wszystko, bo pieniądze, no mamy dużo pieniędzy na budowę, na razie na budowie mamy materiały dostarczone, więc tak naprawdę możemy zainwestować kasę w pola i po prostu będziemy mieli więcej tego areału do obrobienia, a ja cały czas szukam jeszcze osoby, która chce pobawić się na multiplayerze u mnie tutaj na serii Survival Challenge, która się nie wstydzi <laughs> swojego głosu przez mikrofon i która chętnie sobie ze mną tutaj pogada i wspólnie ponagrywamy troszeczkę odcinków, także wszystkie informacje na Discordzie, link w opisie, moi drodzy, także zapraszam serdecznie i wspomnę jeszcze, że też mamy dedykowany serwer, na którym gramy Farminga 25 na typowym PGR-ze, na starych maszynach. Także jeśli jesteście zainteresowani, jeśli kręci was taka rozrywka, zapraszam. Serwer dedykowany jest z mojej strony zupełnie za darmo, także nic nie płacicie, tylko świetnie się bawicie. Chodzi o luźną, świetną atmosferę i o to w tym wszystkim właśnie chodzi. Więc wracamy sobie do gry i jedziemy na naszą łąkę. Tutaj mamy troszeczkę trawy, 79%. Ciekawe jak przetrząśniemy sobie wszystko, czy to się zamieni nam magicznie w siano, jak zaczniemy zbierać siano do tej trawy. Oby tak było.
Sobie tutaj gdzieś zaparkuję od razu. Także zestaw powiedzmy w pełni przygotowany. Pająka muszę przestawić. Ja nie wiem, kto tu ostatnio tą trawę kosił. Czy ja z Markiem to robiłem? Już wyleciało mi troszeczkę z głowy. Ale przestawimy sobie ją tu w krzaki. I co ciekawe, no jak będziemy już łączyć te łąki, to powiem wam, że przydałby się też większy sprzęt już do koszenia, nie? Powoli będziemy wymieniać te maszyny na większe, bo tak naprawdę, no, powiem wam, o kurczę, wyjechało mi się tu trochę, ale okej, niech będzie. Bo powiem wam, że już będziemy potrzebować te maszyny większe, więcej pola, większe maszyny, no rozumiecie, o co chodzi. Jak już tak wyjechałem tu trochę, to może sobie dokoszę troszeczkę poza łąką. O, zrobimy sobie, to będziemy mieli po prostu trochę więcej trawy. Mamy teraz fajną zgrabiarkę marki Kron, także ona też robi fajną robotę. Ona już jest naprawdę bardzo, bardzo duża. Także nic, pozostaje nam tylko zabrać się za robotę. Więc lecimy z tematem, moi drodzy.
People living around potential targets such as military bases and chemical plants may be advised to evacuate.
Szczerze widzowie, już zaczęło mi się w oczach aż mienić tak dziwnie, kurczę, od tego przetrząsania tej trawy. To jedyne, co mnie jeszcze tak, kurczę, nie zadowala w tej grze, to właśnie ta tekstura tego siana. Zobaczcie, no wygląda to tak no dziwnie, tak jakby brakowało, jakby te ustawienia graficzne były jakieś słabe. I no brakuje tutaj dużo. No, ta trawa wydaje mi się, że pozostawia wiele do życzenia, ta tekstura. Ja ogólnie no, nie podoba mi się to. Jest to takie trochę bez życia, że tak powiem. No ale cóż, może na razie po prostu musi tak być. Może to kiedyś zmienią, chociaż na innych mapach pewnie już Riot i ekipa już na pewno Jankus też gdzieś tam modyfikowali chyba tą trawę. Dajcie znać w komentarzach, czy macie jakieś info, ale na tych oryginalnych mapach no co chwilę by trzeba wgrywać te shadery i tak dalej, oświetlenie. Ja gram na oświetleniu czarnego, jak dobrze wiecie, więc tego oświetlenia chyba nie muszę wam przedstawiać. Ja wybiorę się teraz po naszego Sejma, bo jednak będziemy go potrzebowali przede wszystkim do transportu naszej zgrabiarki na łąkę, ale i myślę, że ją bez problemu pociągnie i da sobie z nią też radę. No tak naprawdę tutaj czeka nas jeszcze sporo pracy, powiem wam, bo nie wiedziałem, że zejdzie nam tyle na koszenie, a to uważajcie, nie jest długa łąka. Ona nie jest duża, przepraszam, ona nie jest duża, ojej, ja dawno teraz nie nagrywałem na YouTube'a, także <laughs> musicie mi wybaczyć, trochę się przejęzyczam, ale przejdzie mi to. Generalnie no, łąka nie jest duża, więc tak naprawdę no, sam jestem w szoku, że aż tyle roboty zeszło. No ale to też pewnie przez to, że mamy tylko tą jedną kosiarkę, bo w przyszłości no, planuję zakupić kosiarki większe, jak już wcześniej wspominałem. No i wtedy ta robota też troszeczkę inaczej pewnie nam pójdzie. No ale nie, no ta zgrabiarka to ona ogólnie jest naprawdę bardzo duża. Ja wam powiem, że kupiliśmy ją na fajnej promocji. Jeszcze Marek wtedy ze mną grał na serii. Także no fajnie to cenowo nam wyszło. I ja na przykład jestem mega zadowolony z niej, chociaż tak naprawdę szczerze jeszcze nie miałem okazji nią tak naprawdę pracować. I dzisiaj to będzie tak naprawdę pierwszy raz, kiedy będę pracował tą dużą zgrabiarką. Więc no i wy, moi widzowie, doświadczycie tego jakby to powiedzieć, przeskoku, przełomu na naszej farmie. Zobaczycie, jak teraz szybko będziemy zgrabiać, chociaż jestem świadomy tego, że po drugim pokosie, kiedy drugi raz skosiliśmy trawę, to na pewno będą duże pokosy. Duże pokosy będą, jeśli chodzi o tą zgrabiarkę, bo ona bierze, o Jezu, ona bierze 12 metrów. Także jak wszystko zgrabi do kupy, jeszcze tym bardziej, że dwa razy była koszona trawa. Co ciekawe, trzy razy można kosić, tak jak we farmingu 22. To ten pokos naprawdę będzie ogromny i poleci nam belka za belką. Będzie wypluwana sztuka za sztuką. <laughs> Także no będzie się działo na pewno, jeśli chodzi o tą zgrabiarkę. No zobaczcie sami, jak ona się prezentuje. No ona jest naprawdę, naprawdę ogromna. Sam jestem w szoku, jak ona wygląda, bo wcześniej się nie przyglądałem, kiedy ją kupiliśmy, ale teraz jak już jadę nią i zaraz jak ją rozłożymy, to myślę, że będzie to naprawdę sztos. Będzie to naprawdę duża zgrabiarka. Mamy sierpień, kurczę, tak naprawdę będziemy inwestować w ten silos już na tym naszym nowym gospodarstwie, to później będziemy mogli bardziej tak o ekonomię zadbać, czyli będziemy sprzedawać, wiecie, wtedy, kiedy będzie się najbardziej opłacać, będziemy też magazynować dużo w silosach naszych właśnie plonów, także to będzie też fajne. O Jezu, ale to jest bydle. Ale to jest bydle. Nie, no to jest takie bydle, że masakra. To jest... Ja nie wiem. Ale to jest bydle. <laughs> Sorry, że tak przeżywam, ale pierwszy raz widzę takiego bydlaka na polu. To już jest naprawdę ogromne. Zobaczcie, z góry. Zobaczcie, z lotu drona. Nie, no to jest masakra. No jestem w szoku. Ale tu nam te pokosy to będą ogromne. Nie wiem, jak ja to opanuję. Kurczę, no jestem w szoku. Ale jestem też mega zadowolony, uwierzcie mi. Bo to naprawdę, naprawdę przyspiesza nam pracę 100%. Pamiętacie tą naszą małą zgrabiareczkę, nie? To jak to kiedyś na wsiach były te małe zgrabiarki. Kurczę, a ta to już jest ogrom. To już jest naprawdę luj, bydlak. Nie wiem, jak inaczej na to powiedzieć. Jestem mega, mega zadowolony. Jednak warto obserwować promocje, także pamiętajcie o tym, żeby nie przegapiać promocji. A jest też fajna modyfikacja, która w prawym rogu zawsze będzie wam wyświetlać.
Jeśli pojawią się nowe promocje w sklepie. No, znajdziecie ją na ModHubie. Nie pamiętam dokładnej nazwy tej modyfikacji, ale na pewno znajdziecie ją na ModHubie, wiecie, o co chodzi. Ja, nie no, zobaczcie to. Nie, zobaczcie to. Przecież to jest ogrom. To jest naprawdę ogrom. Ja sobie to zgrabię i słyszymy się za chwilę na prasowaniu. Moi drodzy widzowie, nie wygląda to zbyt estetycznie, <laughs> ale uwierzcie mi, że te pokosy, no inaczej nie szło się zrobić. Nie szło w ogóle, nie mogłem, nie wiem, już nie wiem, jak to powiedzieć, no nie mogłem, no nie wiem. <laughs> Nie no dobra, teraz tak zupełnie poważnie, nie mogłem inaczej tego ogólnie zgrabić, no maszyna jest przepotężna i powiem wam, że trzeci raz jak była ta trawa skoszona, drugi raz, przepraszam, to jest mega, mega dużo towaru, a jakby naprawdę ta trawa była 3 razy skoszona, to ja nie wiem, jakie te pokosy by były duże. Teraz by była potrzebna ta modyfikacja, które są takie prasy ogólnie naprawdę w realnym świecie, że macie z przodu takie wielkie zgrabiarka, ona się tak rozsuwa i sobie grabicie to do środka, do pokosu i z tyłu jedziecie prasą, albo i są też takie prasy, które mają taką mega, mega dużą z przodu zgrabiarkę i to rozkładacie i wtedy sobie to bierzecie i wtedy nie potrzebujecie oto takich właśnie zgrabiarek. A zobaczcie, jak to teraz tutaj <laughs> generalnie wygląda. No zobaczymy, czy w ogóle nam to teraz będziemy w stanie to w ogóle to jakoś to zabrać. To jest też ciekawe. O, zmieniło się na siano, ale zobaczcie, jak to szybko rośnie, patrzcie. <laughs> Czy wy to ogólnie widzicie? Wy to ogólnie widzicie? Mamy włączony chyba zrzut automatyczny, czy nie mamy? Nie. Teraz jest. Ale widzicie to, zobaczcie, zobaczcie, jak szybko rosną procenty. Włącz zrzut automatyczny. Z. Pyk. I teraz powinna się sama zamknąć, tak? Czy nie? No i teraz się sama zamyka, jest ok. Zobaczcie, jak to szybko rośnie. Patrzcie, jak procenty idą. <laughs> To jest aż niemożliwe, co? No mega, ogólnie giga. W następnym materiale na pewno sobie te wszystkie belki zwieziemy. I myślę też o tym, żeby sobie wkupić taką specjalną przyczepę do tego typu zadań, czyli do słomy, bo będziemy potrzebować dużo słomy, bo tym bardziej, że mamy teraz krowy, żeby im pościelić. I taką przyczepę też sobie na pewno taką przyczepę kupimy, ale zaczekajcie, zostańcie ze mną do końca, bo zaraz sobie zakupimy resztę tych łąk i nie ukrywam, że mam chyba ochotę w następnym odcinku skosić resztę tylko raz i zebrać to wszystko za jednym razem. To by też było bardzo fajne.
Idziemy w kronę, jeśli chodzi o łąkowe zadania, więc mamy naszą zgrabiarkę marki Kron i będziemy mieć też pewnie kosiarki marki Kron, bo jak widzicie też mamy prasę Kronkę, także fajnie. O, udało się to wziąć za jednym zamachem. Chociaż naprawdę pokosy są mega, mega duże, nie? To tego się nie da ukryć. Ale będzie mega giga. Robimy 150, nie? 150 jest ok, czyli przy tych 150 sobie zostaniemy. One nie są ani za duże, ani za małe, bo 180 faktycznie to są już naprawdę duże, duże belki, nie? A tutaj widzicie, no jest ok. I właśnie rozmiar jest bardzo, bardzo taki standardowy i myślę, że te 180, no niektórzy kręcą 180 do dzisiaj na swoich farmach, ale to zależy, kto jakie ma wymagania. No my tutaj zostaniemy sobie przy tym standardzie 150 i na razie będziemy kulać 150. Kurczę, ale jestem w szoku, no. <laughs> Ta zgrabiarka to naprawdę, naprawdę robi robotę. No jest duża, jest ogromna i chyba zacznę po prostu po pierwszym koszeniu od razu zgrabiać to i robić z tego po prostu towar, bo nie będziemy, bo będziemy, zobaczcie, jakie pokosy to są duże, to jest ogromne. Albo też jeszcze wina jest tego, że po prostu ta łąka jest za mała na tą maszynę, no za mała łąka na tą maszynę. Więc jak sobie kupimy te dwa jeszcze dookoła tutaj, to będziemy mieli jedną dużą łąkę. <laughs> Patrzcie, zobaczcie ten odstęp. Nie, no to jest super. Teraz to akurat realizm gry jest 100%, zobaczcie. <laughs> Ale belek będziemy mieli naprawdę dużo i to jest bardzo ważne, bo wykarmimy i nasze byki, i wykarmimy nasze krowy. Więc na razie to nam starczy. 80% wydajności, jeśli macie siano, 100% jeśli używacie kiszonki, czyli TMR-u. Trawa ma chyba 40% z tego co pamiętam, ale od razu jeszcze to sprawdzę, bo jestem bardzo ciekawy. Kiszonka 80%, siano 80%, pasza mineralna TMR to jest 100%, czyli samą kiszonkę jak będziecie dawać ma się 80%, a trawa 40%, tak samo jak łąka, która rośnie na pastwisku. Więc no 40% więcej, jeśli przetrząśniecie trawę, no myślę, że warto to zrobić. Także przez to też to robię. Kurczę, no ale ogromne. Ogromne są te pokosy. <laughs> O kurczę, nawet nie wyzerowałem licznika. Ale zaraz sobie podliczymy to na szybko. Poczekajcie, bo będę jeszcze raz wyrzucał belkę. To mamy 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 belek. 14 belek już.
Masakra. Jestem w szoku. Nigdy jeszcze chyba na tej łące nie było tyle belek, tylko że zauważcie, że zawsze robiliśmy 180, a teraz też robimy 150, też więcej będzie przez to belek, nie? Jeszcze to wszystko musimy sobie teraz zwieść. Ale to będziemy sobie naszym sejmem ładować wszystko na przyczepę. O, udało się fajnie zabrać. Jeszcze jeden przejazd i będziemy mieli finish. Ale tu to będzie chyba belka za belką teraz, poczekajcie. Zobaczcie to, patrzcie. 100%. A jednak nie. O, wow, ale się zakręciłem. No. Elegancko. O, jedzie szkolny autobus. Nie zrobimy tutaj 100%. Tutaj już nie da rady. Siatkę będzie trzeba też kupić, bo już się kończy, widzę. Wow, moi drodzy, no belek jest naprawdę dużo. Zaraz policzymy to jeszcze raz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17 sztuk. 17 sztuk. <laughs> Naprawdę dużo wyszło, moi drodzy. Mega. Ale to się na tym nie skończy, bo w następnym materiale będzie co robić, bo właśnie kupujemy następną łąkę za 76 tysięcy i następną łąkę za 26 tysięcy, moi drodzy. I kupujemy pole. Właśnie, kupujemy pole, ale najpierw je odwiedzimy. Co tutaj rośnie? Boże, bawełna. Więc wiecie co? Wstrzymamy się chyba z tą bawełną, co? Bo nie będziemy mieli jej czym zebrać, bo umowa na survival jest taka, że zbieramy tylko tymi maszynami i robimy kontrakty, które posiadamy. A do zbioru bawełny niestety nie będziemy mieli nic. Więc dobra, wstrzymajmy się z tym polem. I co chciałem jeszcze dodać, moi drodzy? Sobie ładnie połączymy te łąki. Zobaczcie, ile to będzie terenu. To będzie naprawdę jedna duża giga łąka. Czyli tu sobie usuniemy tę drogę i tutaj i będzie naprawdę jedna duża, mega fajna, duża łąka. I tu będziemy sobie produkować żarcie do naszych zwierząt. Także no, jestem mega zadowolony. Lądujemy i pamiętajcie o łapce w górę, subskrypcji kanału i do zobaczenia w następnym materiale już w sobotę. Także bądź na bieżąco, dawaj dzwoneczka, trzymaj się cieplutko. Cześć.